Siemanko widzowie, dzisiaj pokażę Wam, jak radzi sobie w praktyce aerator i wertykulator, czyli dwa w jednym, kupiony na Allegro. Może widzieliście już film na moim kanale, a jeśli nie, to link do tego filmu, do unboxingu tej maszyny będzie u góry. Maszynka jest już podłączona do traktorka. Tak wygląda zaczep. Jest już dociążona. No i jest gotowa do pracy. Jeszcze może szybkie zbliżenie. Tu na te zęby, na noże. I pokażę Wam, co dokładnie będę robił. Ta trawa jest skoszona na poziomie czwartym. Teraz jest siedem ustawione, ale skosiłem ją na poziomie czwartym, więc dość nisko. Zazwyczaj jak koszę trawę, koszę na pięć, sześć, ale to jest pierwsze koszenie, więc skosiłem trochę niżej. I tutaj ten zabieg aerowania i wertykulowania będę chciał zrobić. I teraz pokażę Wam, w jakiej kondycji jest trawa. Ta trawa ma mniej więcej cztery pięć lat. No i jest w takim średnim stanie. I tutaj to urządzenie będzie miało dość dobrą efektywność. Tak myślę, bo jak yy, jeździłem po tej trawie tym wertykulatorem, no to tutaj zbyt dużych efektów nie było, ale to ze względu na to, że ta trawa jest młodsza, bo ma około dwóch lat i jest w znacznie lepszej kondycji. No tutaj trochę krety mi poryły, ale tutaj widać, że ta trawka jest w bardzo dobrej kondycji, no a ta jest trochę gorszej, więc specjalnie taką trawkę wybrałem. No i dobra, yy, za chwilę biorę się do pracy, nagram, yy, jak wygląda ta trawa po tej procedurze aerowania i wertykulowania, a potem zbiorę to siano pozostałe do kosza. Po prostu tak jakbym kosił trawę, również ustawię sobie kosiarkę na poziom koszenia cztery i przejadę sobie, yy, przejadę sobie ten obszar, który aerowałem i pokażę Wam, ile siana ta kosiarka jest w stanie zebrać. Co prawda to nie jest yy, idealna metoda, bo, bo są takie kosze, są takie kosze które, do zbierania właśnie liści i trawy. I to jest pewnie lepsze rozwiązanie i to jest bardziej efektowne, ale ja takiej maszyny jeszcze nie mam i muszę sobie poradzić tym, co mam teraz. Zapraszam na film.
Zobaczcie, ile, ile tego siana tutaj jest. Ciężko mi, mi będzie tak pokazać, ale za chwilę sobie zbiorę to siano e, traktorkiem i pokażę wam, ile, ile uda mi się zebrać. Trawka zebrana. I teraz komisyjnie. Zobaczcie, tyle trawki zebrałem, więc coś to daje, no coś to daje. Widzicie, to jest samo siano, nie ma tu trawy. Trawę skosiłem wczoraj i nie zdążyła jeszcze odrosnąć, na szczęście. I może takie podsumowanie a propos tej maszyny, co o niej sądzę. Yy, pracowałem z nią jakieś może około, około pięciu sześciu godzin, może bardziej sześciu. Widać, że już troszkę jest zmęczona, bo tutaj kładłem różne pustaki, żeby ją dociążyć. Tu brakuje mi tylko jednego zęba, nie założyłem go, ale no trudno. Więc tak, jeśli miałbym się wypowiedzieć co do plusów i minusów tej maszyny, to z minusów to, co mówiłem wcześniej, czyli ta instrukcja yy, i śruby, które latały i pewnie niektóre wyleciały, bo musiałem użyć swoich śrub. Także to są minusy. Yy, później tak, z minusów wydaje mi się, że te sprężyny są za słabe. One powinny tą listwę bardziej wypychać i wtedy byłaby lepsza efektywność tego urządzenia, ale niestety tak nie jest. Yy, to są, to jest drugi minus i, i trzeci minus to jest cena. Nie wiem, czy mówiłem o cenie, ale zapłaciłem za tę maszynę tysiąc sto złotych. No, wydaje mi się, że jest to cena taka, no nie jest tanio, powiem tak, nie jest tanio. Przydałoby się tak stówkę mniej za nią zapłacić, wtedy byłbym na pewno bardziej zadowolony.
Yy, ale powiem jeszcze o alternatywach. O alternatywach. Jakie to są jeszcze alternatywy, więc to urządzenie łączy dwie funkcje. Aero, aeracji i wertykulacji. Możecie sobie kupić walec z takimi opaskami metalowymi. Yy, I na tych opaskach są takie jakby śruby czy tam gwoździe. I dzięki temu też proces tej wertykulacji można zrobić. Ale tak sobie pomyślałem, że jest z takim walcem jest problem, żeby go jakby no, przewozić, bo też na taki wózek się go nie weźmie. Bo zobaczcie, ja używam takiego wózka, żeby tą maszynę przewozić i bez problemu daję radę. Chociaż fajnie byłoby, gdyby ta maszyna jeszcze miała takie kółka u góry, żeby można by ją było przewrócić do góry nogami powiedzmy i gdzieś pojechać. No ale tak dobrze nie ma. Także możecie kupić sobie taki walec z taką opaską ze śrubami i wtedy wałować i wertykulować. No i sobie kupić powiedzmy aerator osobno. I myślę, że to będzie na pewno dużo tańsze rozwiązanie, no ale tak jak mówiłem, ten walec pewnie ciężko będzie przewozić. Efektywność jest spoko. To jest mój pierwszy zabieg aeracji, wertykulacji. Siana jest dużo i ogólnie jestem dość zadowolony z tego urządzenia, z pracy tego urządzenia. Mam nadzieję, że wyjaśniłem dużo kwestii i osoby, które chciały się trochę dowiedzieć o tym urządzeniu, yy, troszkę się dowiedziały z tych moich filmów. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do kolejnych filmów. Narka.